Jak sprawdzić numer seryjny lodówki Amica? Obejrzyj do końca, żeby dowiedzieć się, gdzie znajduje się tabliczka znamionowa z numerem seryjnym. Tabliczka znamionowa z numerem seryjnym znajduje się wewnątrz lodówki. Należy otworzyć drzwiczki lodówki i wyjąć dolną szufladę. W większości modeli lodówek tabliczki znamionowe znajdują się wewnątrz, na bocznej ściance urządzenia, na wysokości szuflady. Tabliczka może być też zlokalizowana na tylnej ściance, a w niektórych przypadkach w zamrażarce na tylnej ściance. Szukany przez Ciebie numer seryjny znajduje się w tym miejscu. Na tabliczce znamionowej znajdziesz też inne informacje dotyczące Twojego sprzętu. Model, typ techniczny, kod produktu, napięcie zasilające, moc silnika, typ wykorzystanego oświetlenia, moc znamionową.